Naprawdę.
No to te hardy.
Widzę po, po różnicach.
To te hardy chyba jeszcze gorzej, bo nie wiem jakim cudem Raikkonen jeszcze. Mi oczywiście przedni nos nie wszedł na tą Hiszpanię.
Kurwa, to jest żart. To jest kurwa żart. Nie, nie, nie. Zabrakło mi kurwa dwa punkty. Czaisz? Dwa punkty.
Żeby coś puścić.
Tak. Dwa. Uuu, ego dumper.
Dostałeś jego dampera?
Tak.
Pff, o, lol. Ego dampera znowu złapałeś?
Tak.
A high-speed two point eight nine mile circuit which demands an efficient downforce package and bravery on the part of the driver. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position and Lewis Hamilton completes the front row. Moving on to the rest of the grid, we have Bottas, Leclerc, Lando Norris and Sainz, Ricciardo, Gasly, Fernando Alonso and Sebastian Vettel, Tsunoda, Stroll, Kimi Raikkonen and Ocon, Murphy, Giovinazzi, George Russell and Mick Schumacher, Mazepin and a Williams. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
No dobra. A proponują medy hardy.
Wy też?
No.
No, nieźle. Brawo, Sebastian.
Co masz już dziewięćdziesiąt? <laughs>
dziewięćdziesiąt pięć.
O kurde no. To raczej nie jest optymalna temperatura pracy medów.
No jak nie? Człowieku, na takim się najlepiej startuje, co ty wiesz?
Ja wcześniej startowałem na dziewięćdziesiąt cztery. <laughs> No osiemdziesiąt dziewięć. Troszkę zbiłem. Ty, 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 ty. Jest standardowo. Ostatni.
Aha, bo... Sk- co? Skąd ty się tu wziąłeś?
<laughs> No bo mnie obróciło przecież.
<laughs> A ja nie widziałem, pojechałem tak jakby nigdy nic.
A nie widziałeś, że jakiś bolid obróciło?
Nie, nie zwróciłem w ogóle uwagi.
Dobra, startujemy.
You're in the top ten now. Keep it up.
Niestety przepuściłem Valtteriego. Nie miałem szans, żeby go utrzymać ze sobą.
Bottas dobrze goni.
No, no przecież mi odjechał w ciągu kółka na trzy i pół sekundy prawie.
O kurde.
No tylko, że zużyte trochę hardy kontra świeże medy.
Nowiutkie medy.
No. Teraz Lewis do mnie dojeżdża. Na prostej startowej mnie weźmie pewnie.
No mam awarię.
Okay, we've lost a position.
Czyli ja mam zaprogramowaną na ten wyścig awarię.
That's us down a place. You at the rate of around two seconds a lap.
Kurde, oni mają taką przewagę na tych mediumach nowych, no, że po prostu puściłem Leclerca, bo liczyłem na to, że będę miał na prostej startowej D R S. Tak mi szybko odjechał, że
Ja ci powiem, po czternastu kółkach te medy to tak słabiutko, nie? Naprawdę.
No to te hardy.
Widzę po, po różnicy.
To te hardy chyba jeszcze gorzej, bo nie wiem jakim cudem Raikkonen jeszcze tutaj daje radę. I oni mnie tutaj wypchnęli ogólnie. Nie wiem, w ogóle tak bym stracił panowanie w ogóle nad bolidem, bym był pasażerem. O, świetnie. No dobra, to znowu spadam na sam koniec stawki. Nie wiem, o co chodziło. Tak jakbym w ogóle... Weszliśmy w trójkę w zakręt, jechałem po łuku i tak jakbym...
Don't let them get away from you. One of them might make a mistake that lets us back in.
Nie wiem, co się w sumie stało. Nie, nie, nie jestem w stanie opisać tego, co się tutaj wydarzyło.
Że ja już mam trzydzieści ile? No czterdzieści na przodzie.
Ja mam trzydzieści.
Na tyle trzydzieści trzy. Może też masz to za... O, a mnie teraz pociągnęło. No, jestem za Verstappenem.
No ale jesteś cały, nie?
Ta.
Ja dopiero czternasty jestem.
Ja dziesiąty teraz.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
No, tylko że po picie jesteś, nie?
Gap to
No,
No.
teammate behind is six point zero
teraz założyłem nowe hardy.
No właśnie, a jeszcze do pitu muszę zjechać.
seconds.
Więc jak ja zjadę do pitu, to ja wy-, wyląduję na dwudziestej pozycji. I welcome to moje ostatnie dwudzieste miejsce. Nie, no nie ma szans. Jak nie ma szans, żebym dojechał do dziesiątej pozycji.
Go, go now. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
O! Wyjadę przed Mazepinem.
Przed marcepankiem.
Mhm. O, nawet teraz będę na ostatnim miejscu w sumie, bo Mazepin ma ten D N F-a.
Bardzo śmieszne. Hamilton zrobił trzy sekundy na okrążeniu. Bardzo zabawne. Naprawdę, bardzo zabawne.
Ha! Jeszcze wychodzi na to, że mi paliwa nie starczy.
Czemu? Odlałeś się?
No trochę odlałem, ale nie myślałem, że aż tak paliwo to pożera.
Ja nic nie odlewałem.
No ja właśnie odlałem, bo dużo było tego paliwa i stwierdziłem, że czemu tak jest dużo, a teraz już wiem. Mam tylko zero osiem, zero sześć na plusie. zero zero osiem, nie?
jeden dwadzieścia dziewięć. Ja nic nie tykałem paliwa.
No ja zdjąłem, trochę zdjąłem. Bo chyba było standardowo plus trzy ileś.
Gap to car in front is four point three seconds.
Tak.
No i stwierdzi...
osiemnaście już mam do Hamiltona. Zabawne. To jest tak zabawne jak loteria w Biedronce, gdzie wygrywasz kapcie używane. On już dawno jest.
No mnie zaraz ten.
I mnie obróciło. I Leclerc mnie właśnie wyprzedził. Tsunoda, Stroll.
No na spokojnie, na spokojnie, żebyś tam dowiózł coś. Tylko musisz wystudzić trochę opony, bo pewnie ci się zagotowały.
There's three laps of fuel remaining.
Pewnie tak, ale nie, nie odpuszczam. Nie ma szans. Nie wyprzedzisz mnie. No i mnie wypchał.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
A, no tak, nie muszę jechać dodatkowego kółka. O i tak mnie zdublował Verstappen.
What was it that set them apart from the competition today?
I feel like consistency was probably the key today. There's been
Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Menfis, ze mną jest. <laughs> Wojtek, nic nie powiedziałeś.
Gościu w Williamsie.
Gościu Williamsie.